Agata Duda i jej stylizacje oceniane są dwojako. Pierwszej damie zdarza się wyglądać imponująco, zdarza jej się również zszokować wyborców nieprzemyślanymi zestawami. Ostatnio wybrała modne połączenie, ale internauci są bezlitośni. Agata Duda znów pod ostrzałem druzgocących komentarzy. Pierwsza dama wie, że jej każde wystąpienie jest obserwowane przez media i internautów. Ostatnio pojawiła się na jednym z wydarzeń charytatywnych. Do wysokiej, kraciastej spódnicy dobrała zwykłą czarną bluzkę. Stylizacja, choć modna, zdaje się nie pasowała kobiecie. Pojawiły się szokujące analizy. Pierwsza dama w spódnicy z sieciówki. Co Agata Duda założyła na spotkanie charytatywne? Tę spódnicę, która święci triumfy na witrynach sklepowych, można kupić w popularnej sieciówce. Niestety, wybór ubrań w proporcji do jej wzrostu i dobór kolorów nie były zbyt trafione. Komentarze w internecie są bezlitosne. Głupia baba, typowy pisowski słup, pojawia się w komentarzu na jednym z forów. Takie to były modne w latach osiemdziesiątych, czytamy dalej. Może już wystarczy tej Kożuchowskiej na dzisiaj, czytamy dalej. Agata Duda zalicza wpadki pomimo zaangażowania w pracę nad wizerunkiem wielu stylistów i specjalistów od wizerunku. Pierwszej damie zdarza się wyglądać źle. Jednym z pamiętnych wystąpień był udział w inauguracji wydarzenia Narodowe Czytanie. Agata Duda założyła wtedy ciemny garnitur, a jeden z jego rękawów pokrył sznur kwiatów. Pomimo letniej aury, wspaniałej atmosfery i wakacyjnego klimatu, wielu zauważyło, że to połączenie jej po prostu nie pasuje.
Zdaje się dbać o elegancję. Pojawia się rzadko w mediach, rzadko zabiera głos w debatach publicznych. Żyjąca na uboczu męża Agata Duda nie przestanie być celem ataków mediów. Kobieta ma wiele powodów do zmartwień, niedawno ujawniono kulisy jej życia. Jeden z tygodników dotarł do osoby z otoczenia, która miała mówić, że w Pałacu Prezydenckim nie dzieje się dobrze. Agata miała być humorzasta, Andrzej, zaangażowany w rozrywkę i organizację spotkań z przyjaciółmi. Osoba z otoczenia pary prezydenckiej doniosła, że prezydent nie jest żywo zainteresowany polityką, a raczej zapraszaniem znajomych z Krakowa na obiady. Informacji jednak polityk nie skomentował. Wystąpienie pierwszej damy z pewnością nie obyło się bez echa. Podobną stylizację miała niedawno na sobie księżna Kate. Czyżby Agata Duda się nią inspirowała?